Kochane dzieci, jesteście własnością Pana i tylko za Nim macie iść. I tylko Jemu macie służyć. Dajcie z siebie to, co najlepsze w misji, jaka została wam powierzona. Mój Pan wiele od was oczekuje. Żyjecie w czasie wielkiego zamętu duchowego. Bądźcie uważni. Nie pozwólcie, aby nic ani nikt nie oderwał was od prawdy. Zginajcie swe kolana na modlitwie. Zdążajcie ku przyszłości, w której niewielu pozostanie mocnych w wierze. Bagno fałszywych doktryn wszędzie się rozprzestrzeni i wielu oderwie się od prawdy. Cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Cokolwiek się wydarzy, zostańcie z Jezusem. W Nim jest wasza nadzieja i wasze zbawienie. Naprzód, bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Pedro Regis, Augera, Brazylia. trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.